Chodzą takie plotki, że w partii się dogadali, nie wiem, czy to właśnie nie jest też wpływ koalicjanta, że jednak parę osób się wycofa i pani Pełczyńska-Nałęcz przegra. A kogo poparcie ma Ryszard Petru? Ja od momentu, kiedy on powiedział, że będzie kandydatem, to widzę tylko poparcie wszystkich polityków Koalicji Obywatelskiej i wszystkich zwolenników Koalicji Obywatelskiej. My się przez te dwadzieścia kilka lat nauczyliśmy takiej właśnie walki o coś, ale tak naprawdę o nic. Czyli nic nie może pójść do przodu tylko dlatego, że ktoś coś tam sobie dla siebie załatwia.
A może zmartwychwstanie, używając takiego słowa trochę religijnego, Polska 2050, jeśli w końcu wybiorą jakiegoś szefa, który będzie w stanie tknąć nową energię w tą partię, nie wiem, Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, Joanna Mucha,
Znaczy
Ryszard Petru, tak, no, mam Hennig Kloska, pani minister Hennig-Kloska, tam jest kilka osób, które Kobosko się wycofał.
ja to widzę inaczej trochę. Kobosko jeszcze jest chyba, nie wiem, czy wycofał się, no tak myślałem.
Kobosko się wycofał.
No i teraz tak, to znaczy tutaj moim zdaniem mogą być tylko dwa scenariusze.
Znaczy, przepraszam, bo wiesz, masz nagle w środku, to jest ten środkowy, centrowy elektorat, który de facto decyduje zawsze o wygranych wyborach jednej bądź drugiej strony. Zależy, kto go bardziej przeciągnie, tak?
No tak, to jest ten, to no.
To jest ten elektorat, który daje władzę, tak? I on się, jak patrzysz na te badania, tak, o których ja mówię, on się w jakiś sposób zaczyna powiększać, tak? Bo masz sieroty po 20-50, które nie wiedzą, na kogo mają głosować. Nie do końca chyba one chcą iść za Koalicją Obywatelską, która buduje koalicję od sasa do lasa. Nie do końca im też pasuje to, co się dzieje po prawej stronie. No i takie, wiesz, no takie sieroty szukające swojego pana i władcę.
No tak, ale na koniec to będzie tak, że będziemy mieli tydzień do wyborów i podejrzewam, że właśnie tych wyborców, o których ty mówisz, którzy w ogóle nie pójdą albo właśnie w ostatniej chwili zdecydują się, żeby pójść i oni mogą zadecydować o wyniku wyborów, tak jak było w 23 roku, prawda, ten moment takiej mobilizacji, gdzie PiS zupełnie się pogubił i dlatego stracił władzę, no to tutaj mnie się wydaje, że plan Donalda Tuska jest jeden, to będzie tylko straszenie, to znaczy to będzie straszenie, on nie ma
Nie dojedzie, 2,27 nie dojedzie na straszenie, nie jest w stanie.
No, ale mnie się wydaje, że nie ma innego pomysłu, dlatego że właśnie chce właśnie wykorzystać tego Brauna, o którym rozmawialiśmy, dlatego nie chce, nikt go nie będzie delegalizował. A wracając do Polska,
No ale wiesz, takim straszeniem można się przejechać. Pamiętasz Brexit, gdzie oni sobie jaja zrobili w Wielkiej Brytanii, a na końcu obudzili się poza Unią następnego dnia, tak?
no ja powiem więcej.
I takim straszeniem PiS się przejechał przecież w 2023. Straszeniem Tuskiem się przejechał, tak?
I właśnie tutaj, dlatego ja przestrzegam, mówię cały czas głośno, że potrzebny jest pozytywny przekaz, ale boję się jeszcze więcej, bo oprócz tego straszenia gdzieś tam z tyłu ci tacy najgłośniejsi doradcy, betonowy elektorat mówi, że można by jeszcze obalić tego Nawrockiego, tak? Bo on nie, więc Roman Giertych ostatnio już czytałem wpis, że on jednak dalej nie jest prezydentem, bo znowu nie jest, został źle zaprzysiężony, więc cały czas się tam tli taki pomysł.
Znowu nie jest?
I to by, jeżeli ktoś w końcu przekona premiera, no wątpię, no bo premier jest za bardzo doświadczonym politykiem, żeby tego nie widzieć, ale jeżeli by tak się stało, no to będzie wtedy już w ogóle koniec tej władzy, tak? Natomiast
Ale nie, no poczekaj, to już w jakąś abstrakcję byśmy myśleli, żeby Donald Tusk zaczął walczyć z prezydentem poprzez delegalizację, legalizację urzędu, tak? No nie, ja w to nie wierzę, tak?
no ja wiem, że to jest, no ja też, ale jednak takie...
Akurat każdy inny polityk by to zrobił poza Donaldem Tuskiem, no co by o nim nie mówić, no wariatem to on nie jest, tak?
No nie jest, ale słuchaj, jeżeli ci sami ludzie doprowadzili do tego, że premier przez miesiąc nie wiedział, czy liczyć głosy, czy nie liczyć, i teraz ci sami ludzie mówią, że prezydent nie jest dalej prezydentem, no to ja mogę o tym mówić, bo gdyby tego wpisu nie było, to bym o tym nie mówił, dlatego
A ty nie myślisz, że on inaczej to robił? Że on wtedy właśnie budował sobie już tą polaryzację, żeby było na zasadzie legalny, nielegalny, żeby gdzieś tam w tyle swojego elektoratu zostało głowy?
jedno to i drugie, to, co się wydarzyło nawet,
Bo on mógł wyjść od razu, przepraszam, wyjść i powiedzieć, wybory się odbyły, Państwowa Komisja stwierdziła, jest taki tak, albo następnego dnia pogratulować, on bardzo długo czekał, tak?
to co zrobił Rafał Trzaskowski, tak? No.
I czy to nie było właśnie budowanie tej osi sporu, na zasadzie, że gdzieś tam w głowie zostanie mojemu elektoratowi to, że ten prezydent nie tyle, co jest nielegalny, to żeby, kurczę, żeby go nie szanowali, że o to on grał.
No tak, i to się udało. Tam w ogóle kilka pieczeni na jednym ogniu zostało upieczonych, no bo udało się też praktycznie to co do momentu jeszcze pierwsze 2 dni po wyborach krytyka sztabu, tak? No to potem już, ponieważ za co mamy krytykować sztab? Przecież wygrał wybory, tylko zostały źle policzone głosy, tak? Więc to też zostało odsunięte. Tam to się udało, tylko to się udało partii. Ja nie wiem, czy to się Polsce udało, bo jednak jak się czyta wszelkie opracowania, czy nawet jak tutaj Marcin Łuniewski był u nas, no to, który napisał książkę o Rosji, no to czytałeś sam, że to jest właśnie scenariusz, ta polaryzacja i właśnie takie na przykład nieuznawanie prezydenta wybranego w wyborach, no to jest to, o co chodzi głównie Putinowi, tak? Żebyśmy my się cały czas tutaj za głowy łapali i bili. Natomiast jeszcze chciałem dokończyć jeden temat, bo to jest bardzo ważne, od którego zacząłeś, od Polski 2050. Ja widzę tam jest moim zdaniem tylko dwóch kandydatów tak naprawdę. Ryszard Petru i Pełczyńska-Nałęcz. I teraz jest pytanie, bo tam podobno chodzą takie plotki, że w partii się dogadali, nie wiem, czy to właśnie nie jest też wpływ koalicjanta głównego, największego, że jednak parę osób się wycofa i pani Pełczyńska-Nałęcz przegra. Zobaczymy. Ja wolałbym, żeby wygrała ona, bo to będzie jakaś szansa dla Polski 2050, żeby się jeszcze utrzymała, bo zwycięstwo Ryszarda Petru to jest de facto po prostu już totalny koniec tej partii, tego projektu.
Czyli kiedy Tusk się bardziej wścieknie, jak wygra Pełczyńska-Nałęcz, czy jak wygra Ryszard Petru według ciebie?
Nie no, Pełczyńska-Nałęcz, no cały aparat największej partii rządzącej, pracuje nad tym i Ryszard Petru też trzeba mu przyznać, bo to akurat nie jest jego wina, no on chce być przewodniczącym, prowadzi dobrą kampanię, jeździ, spotyka się z tym aktywem całym partyjnym, natomiast no, jest to człowiek z zewnątrz i to jest człowiek, który po prostu tak naprawdę programowo idealnie pasuje, żeby potem być, tak jak ostatnio była Barbara Nowacka czy Adam Szłapka, musieli się pogodzić z tym, że będą zjedzeni przez Koalicję Obywatelską, to następna będzie Polska 2050, ale nie zmienia to faktu, że
Ty poczekaj, jak ja dobrze ciebie rozumiem, to Ryszard Petru jest takim czarnym koniem, albo inaczej takim koniem trojańskim stawionym przez Donalda Tuska, żeby podporządkować sobie ostatecznie na końcu gdzieś tam 2050 Polskę?
Znaczy, Ryszard Petru jest człowiekiem inteligentnym i on doskonale zdawał sobie sprawę. On by normalnie nie wystartował, bo on w samej partii nie miałby żadnych szans. Ale wiadomo, że jeżeli ludzie, którzy są z zewnątrz i wewnątrz partii widzą, że kandydat ma poparcie, a kogo poparcie ma Ryszard Petru? Ja od momentu, kiedy on powiedział, że będzie kandydatem, to widzę tylko poparcie wszystkich polityków Koalicji Obywatelskiej, wszystkich zwolenników Koalicji Obywatelskiej. Jak poczytasz ludzi, którzy się zaangażowali, akurat, bo ja ich znam, dlatego że z nimi wtedy walczyłem, więc ich znam, walczyłem tak politycznie tam na Twitterze i tak dalej, którzy popierali Polskę 2050, czy wcześniej jeszcze, jak w ogóle Szymon Hołownia ten projekt tworzył, to oni wszyscy, Ryszard Petru jest dla nich tworem, osobą, która jest z zewnątrz, tak jakby oni nigdy by go nie wybrali. A on jest kandydatem Koalicji Obywatelskiej po prostu. Gdyby prawybory zrobili, tak jak Platforma robi prawybory zawsze i potem wiadomo kogo wybiera, no to by to Ryszard Petru wygrał.
No dobra, ale w czym będzie lepsza pani minister Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz? W lepszych awanturach z Donaldem Tuskiem?
Nie, znaczy dlaczego?
W czym?
Ty tak patrzysz w ten sposób, ja patrzę w inny sposób.
No, ja widzę ostatnie 2 lata, ciągłe awantury, tak?
Dla mnie to ja to odbieram inaczej. To jest wiesz, jeżeli możesz, jak jesteś koalicjantem i masz tak silną osobowość i człowieka z takim doświadczeniem politycznym jak Donald Tusk, a poza tym znasz jego historię, przeczytałeś parę książek i o polityce i byłeś u niego w rządzie, to wiesz jedno, albo przyjmujesz pozycję taką, że jesteś totalnie uległy i na wszystko się godzisz, albo chcesz troszeczkę jako partia polityczna, która też ma kilku posłów i też, która decyduje o tym, czy ta koalicja istnieje, coś wprowadzić swojego.
No i byłeś u niego w rządzie, było u niego w rządzie.
Powiedzmy sobie szczerze, oni akurat taka działalność pani Pełczyńskiej-Nałęcz miała też dużo plusów. Oni coś tam wywalczyli. Natomiast
2% poparcia, nawet nie.
no tak, no ale to już jest wina tylko Szymona Hołowni.
2%.
To poparcie, to co się stało, to jest to, co oni moim zdaniem po prostu on swoimi działaniami, tą, już nawet nie mówię o kampanii prezydenckiej, no bo walczył jak walczył, wierzył do końca, że wygra, natomiast to, co zrobił potem, tak, że cały czas w jakiś taki dziwny sposób chciał się utrzymać na stanowisku, już nie będę mówił o spotkaniu z Bielanem, no to było uderzenie całkowicie, które tę partię zniszczyło i najprawdopodobniej ona się już nigdy nie podniesie.
Czyli tak, stawiasz na to, żeby wybory w 2050 wygrała Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, bo będzie bardzo ładnie się kłóciła z Donaldem Tuskiem,
Chciałbym. Nie, będzie to szansa.
albo bardzo ładnie się różniła od Donalda Tuska.
Ale nie, widzisz, bo my potrzebujemy, bo to jest tak, jeżeli...
Tylko poczekaj, co zyska na tym 2050? Że będą mieli Pełczyńską-Nałęcz, która będzie się ładnie różniła z Donaldem Tuskiem? A jak to się przełoży na ich sondaże? Bo ja jakoś nie widzę tutaj, żeby to była trampolina do wzrostów, bo ja widziałem jej akcję podczas wyborów prezydenckich, kiedy szkodziła bardziej Rafałowi, a też poniekąd szkodziła samemu Szymonowi Hołowni.
To znaczy to...
Później jej parcie na stanowisko, bo tam nie chodziło o dobro partii, tam przez długi moment było parcie na stanowisko wicepremiera. Partia była gdzieś w tle, tak? W momencie, kiedy postawiono, że jak wybierzecie sobie szefa, to my wtedy zdecydujemy, czy będzie wicepremier, czy nie będzie, no to pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz gdzieś tam schowała tego wicepremiera, którego już nosiła, nie wiem, w swojej torebce i go widziała.
No ale teraz w wywiadzie w Polsat znowu przypomniała, że to umowa słowna.
No znowu wróciła do wicepremiera, tak. I zobacz, inaczej, nie, no, tam umowy o wicepremierze dla Polski 2050 nie ma w żadnym aspekcie.
Ale mówiła, że była słowna, tak samo jak w przypadku Radosława Sikorskiego, że tam umówili się ustnie, tak, że no ale nie, że nie ma tego.
No i zobacz, i teraz masz z drugiej strony masz Ryszarda Petru, ja nie mówię, że to jest lepszy wybór dla nich, tylko on wychodzi i mówi, będziemy rozmawiać, będziemy spotykać się i rozmawiać, a pani Pełczyńska-Nałęcz komunikację z koalicją prowadziła na Twitterze, tak? Wchodziła na Twitterze i to jak z Trumpem, tak?
No,
Który wchodzi do toalety, bierze telefon i puszcza tweeta, tak ona też.
znaczy, ale jak to się skończy finalnie? To znaczy, ty możesz mieć rację, jeżeli patrzysz z tej strony, która dziś rządzi, żeby utrzymała władzę i żeby spokojne były rządy do 27 roku, no to pewnie tak będzie. Ryszard Petru zostaje przewodniczącym i nie będzie przeszkadzał. Natomiast ja też biorę pod uwagę taki scenariusz, w którym który się sprawdził w 23 roku, a którego raczej unikał będzie w czasie tej kampanii i w czasie najbliższych wyborów Donald Tusk, że może być jakaś trzecia siła polityczna, która zadecyduje o tym, kto będzie rządził. Tak? W tej chwili Polska 2050 praktycznie nie istnieje, więc takie rozwiązanie, że oni będą na jednej liście albo w ogóle, moim zdaniem, oni mogą w ogóle się nie liczyć. Znaczy parę osób odejdzie z tej partii i przejdzie do Koalicji Obywatelskiej, a projekt zostanie całkowicie zniszczony. Natomiast ja patrzę, wszystko co mówisz się zgadza, ale nie jedna rzecz mi się nie zgadza. Szkoda mi po prostu tego projektu, tych ludzi, którzy poparli i ja uważam, że powinna przewodniczącą takiej partii być przewodniczącym osoba, która po prostu czuje tę partię, która chce...
No myślisz, że oni tam czują partię?
No nie wiem,
Dla mnie to jest, wiesz, dla mnie naprawdę, jak ja widziałem panią Katarzynę Pełczyńską-Nałęcz, nie chodzi mi o to, chodzi mi o to, wiesz, bo ja nie będę się, że tak powiem,
no to w ogóle zróbmy jedną listę, niech Donald Tusk... No zobacz, jak Lewica wygląda. Ja przepraszam cię przerwę, ale dlaczego Lewica w ogóle, przecież jak ja czytam wyborców Lewicy, oni są przerażeni. To jest w ogóle Tu Czarzasty się na wszystko godzi, tam praktycznie oni nie mają nic do powiedzenia.
No nie, poczekaj, będzie rozmawiał z Donaldem Tuskiem, żeby się nie zgodzić odnośnie tego, co się stało wczoraj, tak?
No i zobaczymy, jak to się skończy.
Ale się zgodzi na to, co się stało, tak?
No tak.
On jest pogodzony ze swoim losem, bo dostał stanowisko, które chciał, tak?
No i to jest właśnie, widzisz, bo i wracamy do tego, co ja powiedziałem jakiś czas temu, że nie wiem, kiedy to się wydarzy, to się pewnie wydarzy, już rozmawialiśmy też o tym, jak ci tych dwóch głównych graczy zejdzie ze sceny politycznej, że my się przez te dwadzieścia kilka lat nauczyliśmy takiej właśnie walki o coś, ale tak naprawdę o nic. Czyli nic nie może pójść do przodu tylko dlatego, że ktoś coś tam sobie dla siebie załatwia. Jest najwyższy czas, żebyśmy zaczęli myśleć o tym, że to Polska ma iść do przodu. Ja wiem, że to jest takie trochę dziecinne gadanie, no ale tak powinno być.
Ja przewiduję taki scenariusz. Wygrywa Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz i pęka Polska 2050. Część przechodzi do rządu, część zostaje przy Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz. Wygrywa Ryszard Petru. Przy Katarzynie Pełczyńskiej-Nałęcz zostanie niewielka ilość posłów, które mogłaby gdzieś tam odejść i nadal trwają jako 20-50, tak? Gdzieś tam się też mówi w sejmowych kuluarach, że w ten najbliższy weekend, bo to się w ten weekend będzie działo, może dojść do tego ostatecznie, tak? Jak tam się te głosy porozkładają, że rządowa koalicja na samym końcu straci większość sejmową.
Wszystko możliwe, jeżeli wygra Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz i Donald Tusk nie da jej stanowiska wicepremiera, a za chwilę w lutym, w marcu lub w kwietniu dowiemy się, że Mateusz Morawiecki coś rozpoczyna, to nie wykluczam też, że część polityków Polski 2050 z nią na czele.
Tym bardziej, że Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz i Mateusz Morawiecki zrobili do siebie taki uśmiech, mrugnęli do siebie okiem na debacie w Krynicy, gdzie razem rozmawiali na tematy gospodarcze.
To znaczy to... Ja powiem tak, to jest jeszcze w ogóle coś innego. To jest pewno też charakter, ludzie w pewien sposób to się dobierają charakterologicznie i w pewnym podejściu. To są ludzie podobni trochę, którzy mają też takie, wiesz, podejście menedżerskie trochę, pewną dynamikę, są bardzo pracowici. I jeżeli na przykład udałoby się Mateuszowi Morawieckiemu, a jego otoczenie, ludzi, których on zna, zebrać takich ludzi i potem to odpowiednio sprzedać, no to kto wie, może coś z tego się urodzi. Czy się rozpadnie ten rząd? Wątpię, dlatego że zawsze wiem na końcu, przypominam sobie wszystkie te sytuacje i wtedy zawsze decyduje lider, a lider jest w tej chwili tak mocny i tak silny i tak doświadczony, że nie wierzę, żeby Donald Tusk nie miał wszystkiego.
Nie, nie, ja nie mówię, że się rozpadnie, tylko straci większość. Czyli będzie rządem mniejszościowym, bo na razie i tak nikomu nie będzie na rękę, żeby głosować nad wcześniejszymi wyborami, bo
No jak robić... No ale mieć głos, mieć rząd mniejszościowy przy prezydencie, no to by było, to by się już w ogóle nic nie dało zrobić. To już by była katastrofa po prostu.
na kanale Salon24 zapraszamy na ostatni odcinek Algorytmów Władzy, a w nich będę rozmawiał z Adamem o tym, jak to stał się fanem, no może nie fanem, ale jak stał się ulubieńcem prawej strony Twittera.